Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj właśnie usłyszałem taką bardzo przykrą wiadomość, ponieważ ja mieszkam w Niemczech, no i jedyny taki otwarty kościół, gdzie było bardzo dużo, dużo mszy po polsku, po prostu był, znaczy jest w Dortmundzie. No i on oczywiście, on został po prostu zamknięty i dokładnie od jutra on jest zamknięty z powodu, że tam okazało się, nie wiem na ile to jest prawda, ale że jakaś osoba w ubiegłym tygodniu po prostu była chora na COVID dziewiętnaście, nie? No i z tego właśnie tytułu ten, ten kościół po prostu teraz będzie zamknięty, także jutro tam nie będzie Bożego Ciała, w ogóle nie będzie żadnych mszy, aż do odwołania, nie? No i tutaj ja bym po prostu chciał przeczytać list taki po prostu, który napisałem niedawno i napisałem go w odnośnie cytatu, czy odniosłem się do cytatu świętej Edyty Stein. I ten cytat brzmi tak: im ktoś głębiej zanurzył się w Bogu, tym więcej musi wychodzić poza siebie, a wchodzić w świat, by mu nieść życie Boże. Czyli i tutaj napisałem swoją myśl. Czasami jest ciężko nam nauczać w świecie, kiedy zwłaszcza w tych czasach szerzy się różne ideologie, które są antykościołowe i na celu mają wprowadzenie grzechu, na przykład sodomskiego, aborcji, czyli zabijania dzieci nienarodzonych, eutanazji, czyli zabijania osób starszych. Te ideologie wprowadza się na siłę, mówiąc tutaj o wolności człowieka, który ma prawo do wszystkiego. My ludzie jesteśmy stworzeniami Boga i to życie, które trwa na tej ziemi, zawsze przeminie i dla tych, co są, jak i dla tych, co będą. Dlatego naszym zadaniem jest dążenie do świętości i prowadzenie innych, którzy są daleko od Boga, również do spotkania z Bogiem. Jednak mimo tak ogłupiałego narodu, który zajmuje wysokie stanowiska w rządach i posuwa się do takich wykroczeń przeciwko Bogu i Jego przykazaniom, my ludzie, którzy mamy w sobie światło Boże, powinniśmy starać się nieść Słowo Boże tym, którzy jeszcze nie potracili głowy.
I w stopniu, jakim jest to możliwe, reagować na te właśnie jawne grzechy i w żadnym wypadku nie być obojętnym szerzeniu się zła w naszym kraju. Ta pandemia L G B T i, i, i ideologii gender jest celem zniszczenia człowieka wolnego i tego, do czego został stworzony i powołany przez Boga. A także ma na celu zniszczenie normalnej rodziny poprzez fałszywą naukę naszych dzieci w szkołach. Tego, że homoseksualizm, aborcja i eutanazja jest czymś dobrym. Wpajanie dzieciom takich bzdur od małego prowadzi do wynaturzenia ich myślenia, kim są i po co żyją na tym świecie. Jest to również wyraźnym pokazaniem, że Kościół i jego przykazania są czymś złym i nie do przyjęcia, ponieważ przeczą zarówno ideologii gender, jak i aborcji i eutanazji, które są właśnie masowo wprowadzane w poszczególnych krajach też Europy jako właśnie coś normalnego, czyli jako prawo. Nie? I tutaj, co ja widzę, chciałbym odnośnie troszeczkę tej pandemii powiedzieć, że człowiek, który ma tego wirusa w sobie, przykładowo idzie, jest badany, nie? No to tam są też pytania. Pytania są następujące. Z kim miał kontakt, nie? Potem w jakich miejscach przebywał, nie? Czyli chodzi mi o te pytania, nie? I teraz, jeżeli y, powie, w jakich miejscach przebywał, nie? No to momentalnie, tak jak tu w przypadku tego kościoła w Dortmundzie, czyli ta osoba musiała powiedzieć na sto procent, że była w kościele, nie? Na mszy świętej. I te władze się nazywają Gesundheitsamt, to się nazywa po niemiecku. Czyli ta władza ma po prostu prawo nacisnąć ten czerwony guzik. Dokładnie naciska go tam, gdzie chce. Tak to wygląda. Jeżeli to dotyczy, dotyczy kościoła, momentalnie ten guzik jest naciśnięty. Czyli to ja widzę. Jeżeli taka osoba przyjdzie i powie przykładowo, że gdzie na, py-, na pytanie odpowie z kim, czy, czy lub w jakich miejscach ona przebywała i odpowie przykładowo, że w sklepie jakimś, w Lidlu, w Aldi, może w Rewe, nie? Czyli teraz zastanówmy się, czy ten guzik czerwony jest naciśnięty w tym momencie. Oczywiście, że nie. Jeszcze nigdy nie widziałem, żeby jakikolwiek sklep tutaj, w Niemczech, właśnie jeden z tych większych, był zamknięty.
A mnóstwo ludzi się przez ten sklep przewija, przechodzi godzinami. Od otwarcia do zamknięcia. Czyli to jakby jest pomijane. Co ja tu chcę powiedzieć po prostu, że Kościół i ludzie Kościoła, którzy mają w sobie światło, mają światło Ducha Świętego, oni stanowią największą przeszkodę szerzenia się właśnie tym ideologiom, o których tutaj przeczytałem. Bo jeżeli władze, ogłupiałe władze, że tak powiem, chcą to na siłę wprowadzić, po to, aby zniszczyć człowieka, po to, aby zabrać mu wolność, bo to nie jest wolność, to jest tylko tak nazwane, ale po to, aby zabrać mu tą wolność, po to, aby go ogłupić całkowicie, to to ma jedynie na celu zniszczenie człowieka i oderwanie go od Boga. Dlatego największą przeszkodą są ludzie, którzy są w Kościele, czyli, czyli Kościół, księża, wierni, którzy mają w sobie światło po prostu Ducha Świętego. I dlatego oni zawsze będą widzieć, że zło jest złem, a dobro jest dobrem. Czyli będą mieć to rozróżnienie i będą widzieć, że gender, zarówno gender, L G B T, eutanazja, czy też aborcja, czyli dopuszczanie czegoś takiego jako czegoś normalnego, wprowadzanie to jako prawo, po prostu w różnych krajach jest czymś złem, złym i oni to będą widzieć, ci ludzie. Dlatego uderza się najczęściej, ja to teraz widzę właśnie w Kościół, poprzez ten, poprzez naciśnięcie tego czerwonego przycisku. Czyli jakby ta pandemia, która oczywiście jest, ale ona służy też do tego, aby móc i to w moment nacisnąć ten czerwony guzik i zamknąć cały Kościół. Dokładnie tak to wygląda. Natomiast wszystkie sklepy po prostu są otwarte, bo tam w wypadku, jeżeli tam się jakaś osoba zakażona znajdzie, tam niestety nikt tego guzika nie naciśnie, bo sklep nie stanowi żadnego zagrożenia po prostu właśnie tym organizacjom, które wprowadzają te wszystkie antykościołowe po prostu rzeczy. Jedynie Kościół jest na celowniku. Dlatego tym się chciałem krótko dzisiaj podzielić i też chciałbym, żeby o tym pomyśleć, o tym pomyśleć. Pozdrawiam.